Cześć, jestem Piotr Turkowski z OTCO Clinic. W klinice zajmuję się zabiegami medycyny estetycznej, a szczególnie specjalizuję się w zabiegach przeszczepu włosów. Zabieg przeszczepu brody, o którym chciałbym Wam opowiedzieć, trochę różni się od zabiegu klasycznego przeszczepu włosów. Jest zabiegiem moim zdaniem trudniejszym i wymagającym jeszcze większej precyzji niż przy zabiegu przeszczepu włosów. Jest też zabiegiem rzadszym, ponieważ znacznie więcej wykonuje się zabiegu przeszczepu włosów niż zabiegu przeszczepów brody. Jest to jeden z moich ulubionych zabiegów, ponieważ zabieg przeszczepu włosów w okolicy brody jest zabiegiem szczególnie precyzyjnym i wymagającym szczególnie dużego doświadczenia. Tak samo jak zabieg przeszczepu włosów jest zabiegiem bezbolesnym. Okres rekonwalescencji trwa około 2 tygodni, czyli tak samo jak przy zabiegu przeszczepu włosów. Jeżeli chodzi o opiekę pooperacyjną, okres rekonwalescencji to jest około 2 tygodni. Należy pamiętać, że po zabiegu przeszczepu włosów w okolice brody włosy wypadają i zaczynają sobie odrastać po około 3-4 miesiącach i po tym czasie jest około 20% efektu i 20% włosów wyrasta. Na ostateczne efekty trzeba czekać rok. Zabieg przeszczepu włosów w okolice brody robi się na przykład w momencie, gdzie mamy ubytki owłosienia, w momencie, gdzie były jakieś blizny pooparzeniowe lub jeżeli chcemy sobie po prostu te włosy w okolice brody zagęścić lub zmienić troszkę kształt. Jest zabiegiem mało inwazyjnym, bezbolesnym, jeszcze raz to podkreślam, i jednodniowym, czyli cały przeszczep brody i cała procedura trwa tylko jeden dzień. Zapraszam do OTCO Clinic na zabiegi przeszczepu włosów w okolice brody i na konsultacje. Cześć!